Słuchajcie, powódź. Po prostu powódź w leśnym zakątku. Wczoraj były straszne opady deszczu. Nie wiem, ile tego deszczu spadło w sumie, ale w pustej doniczce, która sobie stała koło domu, rano była pusta. Jak wróciłem, to było dobrze ponad dziesięć centymetrów wody. Oczywiście może nie była to suma opadów jako taka, bo doniczka jest jednak rozszerzająca się ku górze, ale z dziesięć centymetrów spadło. Stawy wyglądają w ten sposób. Woda jest kompletnie zamulona. Okazało się, że przeciekało, przelewała się woda, nie, już nie, rura nie wyrabiała odpływowa piętnaście centymetrów, tylko przelewało się przez groble. Pozostałości wyglądają następująco. Część grobli w miejscu, gdzie ten przepływ następował, osunęła się. Powstał krater, po prostu ją wymyło. Nie bardzo wiem, co z tym robić na ten moment. Myślę, że byłoby w ogóle po grobli i postawie, gdyby nie to, że jest ona od, od środka wyłożona płytami takimi chodnikowymi, grubymi, betonowymi. No rozłożyło ten nacisk, całe szczęście, bo tak to by przecież tutaj już tego nie było. Ze stawu do stawu kolejnego przelewało się, przelewało się a groblami. Idziemy na tą drugą. W momencie, jak to się wczoraj działo, to musiała być ściana wody. Akurat byłem w pracy, nie miałem jak zareagować. No teraz taki kontrolny zrzut wody robię, bo dzisiaj może, może się sytuacja powtórzyć. Więc powiedzmy z tych stawów, ile się tylko da, wypuszczam, żeby miały pojemność w sytuacji nowego przyboru, żeby znowu się nie przelewało. Także słychać, woda gdzieś tam szumi, leci. No i potem w stronę odpływu tutaj. No i tą rurą moją dalej w dół. Rura jest pod wodą niewidoczna, ale zaciąga wodę w tym momencie całą swoją średnicą. No masakra po prostu. Wszystko pozalewane, kurczę, dookoła na, pol na polach woda stoi ponad kostki. Wszędzie. A jeszcze parę dni opadów prognozują. Zobaczymy dalej. Posuń się, czyli wszystko przemoknięte. Bagno po prostu jest na każdym kroku.
No tutaj całe szczęście nie doszło do jakiejś sensacji, ale ewidentnie woda się przelewała po grobli. Tutaj też jest taka rura piętnaście centymetrów. I zwykle to tam coś ciurka albo i nic. A teraz przychodzę i patrzę, a tu normalnie wy, wymyty taki korytarz. Tutaj po prostu była kaskada wody wczoraj. I koło Gunery <laughs> podlanej teraz już zapewne na sto czterdzieści procent leciało górą. No na ten moment już nie wyrabia, więc mam jeszcze taką drugą, drugą mniejszą rurę, którą opuściłem i tamtędy teraz ucieka woda. No ten staw też wygląda jak wygląda. Jedno wielkie zamulenie. Masakra. Całe szczęście, że te płyty przytrzymały napór wody, bo kurde, to by wszystko poszło w cholerę. Nic, jest jeszcze takie oczko wodne. I w tym oczku właśnie mam taką rurę, którą teraz położyłem. Nie do wiary, to nie jest, to nie są stawy, przez które płynie rzeka zwykle. Tutaj jakiś taki, jakaś coś ciurka. Jest sobie tutaj zanurzona taka rureczka. No i tą rurę położyłem, żeby trochę tą wodę, kurde, jakoś odprowadzać na ten moment, bo żeby się przygotować na nowe, na nowy, od, na nowy napływ. I ona sobie leci dalej. Tutaj tam są takie w ziemi zakopane korytka betonowe. Po tych korytkach wylatuje i po prostu jest strumień. Ja dziękuję. Mam nadzieję, że zanim znowu będzie lało jakoś solidnie, to woda trochę zejdzie, żebym miał zapas, żeby się znowu nie przelewało górą. No nic, idę zobaczyć, czy coś jeszcze się więcej nie podziało, ale na razie nie widać. To jedno miejsce. No na zboczu do takiego wzgórza, gdzieś w dolinie którego są stawy, jest no takie powiedzmy źródełko, nie źródełko, no tam troszeczkę woda gdzieś tam kapie, sączy się i tak, takie miejsce jest podmokłe poniżej. Ona sobie płynie tam pod tymi paprociami, teraz nie widać. No i to też sytuacja bez precedensu. Po prostu wzięło i wymyło tutaj taki korytarz. Widać było, że tu też woda leciała i wypłukała sobie koryto. Po prostu tutaj do takiego mojego nowego oczka prototypowego i tam daleko z kaskadą do stawu. Niesamowite, to, to czegoś takiego jeszcze nie pamiętam. To musiało po prostu być jakieś kompletne oberwanie chmury.
No nie, bo nie wygląda to tutaj nie wiadomo jak, ale, ale po prostu coś takiego tutaj się nie dzieje. Zwykle. <laughs> Całe szczęście, że groble wytrzymały, bo przecież no dramat. No tak to wygląda na ten moment. Drzewa się nie poprzewracały żadne, całe szczęście też, bo to też różnie przy takich nawałnicach bywa. Uff. Takie atrakcje dzisiaj.